Halo?
Tak słucham.
Dobry wieczór, ja tutaj w sprawie faksu dzwonię.
Tak słucham.
No, i to jest sprawne urządzenie, działa wszystko? Bo ja ogólnie firmę otwieram. Firma Coco Jumbo w Poznaniu i potrzebuję faksu. Czy działa?
No to nie wiem, czy działa.
Czy działa wszystko? No, u, nie wie pan? A skąd pan go ma?
Z firmy jakiejś.
Aha. To co, nie zapłacili panu za robotę i pan faks zabrał? <laughs> To pięćdziesiąt złotych cena jest, tak?
Tak.
A co pan taki mało rozmowny dzisiaj?
Znaczy dzisiaj, nie rozumiem.
Jak pan mało rozmowny, ja tu pytam, no bo tu nie ma opisu, co ten faks ma, jakie tam opcje, nie? Kurde.
No, jest normalny faks. No, nie wiem.
Aha. A tam kartkę papieru da się wsadzić? Bo tam widzę zablokowane jest to od wsadzania kartek.
Może jest, nie mam pojęcia.
Pięć dyszek, ja mogę dać trzy dyszki i paczkę Nevady czerwonej, szlugów. Trzy dyszki i paczka Nevady czerwonej. No to dwa piwka jeszcze do tego dorzucę.
Dobra. Sprze- sprze- dobra, to sprzedamy.
Sprzedane?
Tak jest.
No i dobra, to ja podbijam do pana jutro. Pan z Gdańska jest?
Z Gdańska.
To jutro dobijamy targu, znaczy już dobiliśmy, tylko że zaraz do pracy wychodzę na dwudziestą. Jadę tutaj, będę jechać i do pana zadzwonię po godzinie piętnastej, pasuje?
Dobra, okej.
Czyli tak, paczka Nevady czerwonej, dwa piwka i trzy dyszki.
Okay. <laughs> Dokładnie.
No i wszystko w temacie. Lubi pan Nevady czy inne pan pali, to mogę inne kupić.
<laughs> Mogą być Nevady.
No i chuj, gitara. Trzymaj się pan, do jutra.
No, do widzenia.
<laughs> Jak on, jak on kurwa za Nevadę chciał sprzedać faks, nie? Many ma, jak on za Nevady czerwone pogonił faks, jak to kozak prawdziwy. Jak my dzwonimy dalej, ty. Targujemy. Pa. Łapka jest, no i dobrze, i dziękuję. Dziękuję za donate. Wklejam link. Aha, zaraz zobaczę.
Jest czarna, przecież kolory tam zmieniasz.
Tak, słucham?
Dobry wieczór, pani... Pan Sławek?
Już, już, chwilę.
Halo?
Pan Sławek? Ja w sprawie obrazu, obrazu olejnego.
Słucham. Tak.
Mhm. I to jest obraz malowany przez jakiegoś twórcę?
No to nie, chyba nie, bo ja go, ja go po prostu mm, przywiozłem kiedyś z zagranicy i, i to tak,
Czyli pan chce się pozbyć tak naprawdę go?
dokładnie tak, no.
Bo jest niepotrzebny. No to ja bym chętnie przyjął do dużego pokoju, powiesił. Tylko sprawa jest taka, y, pan jest tutaj, widzę, obok mnie mieszka. Ostrów Wielkopolski. No ja mieszkam w centrum. Bym mógł jutro podjechać po obraz. Tylko sto dwadzieścia złotych za, za ten obraz pan chce?
No ale to, to, to nie, <laughs> nie rozumiem, to nie wiem, co, za dużo, czy jak, jak to, co?
To znaczy, ja bym mógł dać, powiem panu, mógłbym dać butelkę Jacka Danielsa i stówkę. zero pięć butelkę whisky, nie?
No.
No.
Proszę?
zero pięć buteleczka whisky i stówka.
Mhm. No to, wie, wie pan co, no to, to zrób, umówmy się tak. Ja jutro jadę do pracy, mógłbym go zabrać do Ostrowa.
Mhm.
No i wtedy podjechałby pan ewentualnie do mnie tam, bo ja pracuję na Batorego w straży, tak, pożarnej.
No, w, na straży, ale w sumie tak tutaj widzę sto dwadzieścia, a butelka Jacka kosztuje pięćdziesiąt złotych. To trochę może inaczej się dogadamy, co? O osiemdziesiąt złotych i butelka Jacka. Bo to pięć dych taki alkohol przecież.
Yy, Wie pan co, to, to zróbmy za sto dziesięć i pasuje, no.
Za sto dziesięć bez butelki.
Bez butelki.
Bez butli.
No.
Kurde, wie pan, bo ja mam tylko stówę teraz i pieniądze mi się kończą.
No. <clears throat> Hmm. Hmm. Wie pan co, y, y, no dobra, niech idzie za stówę.
Dobra, za stóweczkę.
No.
No i dobra, to... Kurde, no za stówkę, za stówkę, no. <laughs> Mnie pan trochę rozśmieszył. Targujemy się jako jakiś ten eksponat.
No, no taka jest moja ostateczna oferta, no nie wiem, jak pan uważa, no.
Ostatnia, ostatnia, tak? To już jest ostatnia.
Tak, tak, tak.
Ja mogę dać stówę i batona Oreo, żeby panu życie osłodzić za dobity targ.
To darujmy tego batona, za stówkę niech idzie i, i, i pasuje.
Nie, jakby pan wziął batona, to bym chciał, tak to nie. <laughs> Nie chce mi się z nim gadać, kurwa. Oreo mu chciałem dać, kurwa. Darujmy sobie tego batona. Baton, baton frajerski. <laughs> Sprzedam spodnie, Angelika. Jak ona spodnie na wieszaku goni. Jak ja kupuję. Siema Rafon, Solide Łokieto dla ciebie, Kingi, pozdrowisz Felka. Pozdrawiam Felka, Rafusa, Łokieto, trzymaj się Herki. Elo Rafon, podpisz się na Steam. Poz pozdrawiam Pojebusa, Sebę, Rębacza, pozdrawiam. Szkoda batona, <laughs> piszą. Dobra, dzwo dzwonimy do, do Angeliki, dzwonimy po ten. Po, po spodnie tibijskie. Dzięki za donate. Pozdrawiam Kubę, Mikiego, Gercia ze Starachowic. Odbierze? O, pani Angelika?
Halo, tak słucham. Nie.
Bo tutaj spodnie na O L X wystawione są.
Aha, to mama już daje.
Mhm.
Halo?
Dobry wieczór pani, te spodnie są męskie, prawda?
Nie damskie.
Jak to? Jak to wygląda jak uniform, tak szczerze, że unisex, że dla tych i dla tych, one nie wyglądają jak damskie, naprawdę. Pani w nich chodziła? Bo ja chciałem kupić.
Ja je...
No dwadzieścia pięć złotych spodnie, sprzedam spodnie firmowe, czterdzieści dwa, stan bardzo dobry. Halo.
Halo?
No halo, no. To to są damskie czy...
Nie, ja je... No, nie wiem, jakie są, bo ja je i ten, i ten, i sprzedaję dlatego.
Aha, dlatego pani je sprzedaje. No dobra, to ja myślę, że...
Tak.
Bo to oryginalne, prawda?
Tak, tak.
Kurde, no. dwadzieścia pięć złotych. Ja mogę pani dać za to dyszkę i dwie puszki Coca-Coli. Halo? Słyszy mnie pani? Ja, ja po prostu... Ja dyszkę daję, daję dychę i... <laughs> Kurwa, nie mogę. Pierdolę. Nie mogę, kurwa. Mogę. Dwie, dwie puszki coli i dyszkę. <laughs> Ja pierdolę, nie?
Nie mogłem powiedzieć, nie? Kurde. Dzwonimy po meble do Artura jakiegoś, trzysta złotych. Jak z nim się dogadamy, że on musi kurwa na dziesiąte piętro na wieżowiec wejść z tymi meblami. Pa. Siema Rafon, ty mój pro streamerze, rób to co dalej, to co robisz. Pozdrawiam Rudego.
Halo?
Dobry wieczór, ja tutaj w sprawie mebli tych komplet za trzysta złotych.
Tak?
Możliwy transport widzę, tak?
No tak, tylko wie pan, to możliwy transport zależy skąd pan dzwoni, prawda?
Z Warszawy.
Z Warszawy. No tak, bo ja jeżdżę do Warszawy, także nie ma problemu.
Jeździ pan?
Tak, no, w każdy wtorek i w każdy czwartek jestem w Warszawie.
A, ale to bu busem? Busa ma pan.
Tak, oczywiście.
O, fajnie. A powie mi pan coś więcej o tych meblach? W jakim stanie? Bo tam nie widzę.
To znaczy, wie pan co, tak, no, na zdjęciach w jakim stanie? Nie są jakieś tam zniszczone, brakuje jednej półeczki. Tak jak pan, nie wiem, czy pan widzi zdjęcie w tej chwili.
Mhm, widzę. Jedno jest.
W tej szafeczce z witryną, z tymi szklanymi drzwiczkami brakuje półeczki na środku i jest wycięty otwór, ponieważ tutaj kiedyś stał telewizor, półka była wyjęta i wycięty był otwór na przewody. A tak poza tym
Mhm.
nie są jakieś tam poobdrapywane, no wiadomo, meble mają około ośmiu lat, więc jakieś ślady użytkowania są, prawda, ale...
Dobra, no ja wiem, dobra, ja, ja tak czy siak je kupię, nie? Wie pan, bo trzysta złotych, trzysta złotych myślę, że za takie meble tam lekko zniszczone to trochę przydużo.
Mhm.
Ja mam trochę inną propozycję, która pana też zaciekawi. Chce pan ją usłyszeć?
Słucham.
dwieście pięćdziesiąt złotych i butelka Jacka Danielsa zero siedem.
Oczywiście. Mhm. Butelka czeka do niej sto zero siedem.
Tak.
No, wie pan co, kwestia, propozycja godna rozważenia, powiem panu szczerze.
Kwestia czego?
Propozycja godna rozważenia.
A, na piątunio, na sobotę, na weekend się przyda, jak szybko załatwimy, nie?
<laughs> No oczywiście, jak najbardziej.
No, to proszę pana, tylko pan by mi pomógł, pomógł wnieść to do domu? To już bym oddzielnie zapłacił.
Oczywiście, wie pan, nie ma żadnego problemu.
Kurde, tylko ja mieszkam, kurwa, na piętnastym piętrze.
No to wie pan co, nie, nie są to jakieś meble ciężkie, ponieważ szafy, są dwie szafy, które są z pojedynczymi drzwiami, one we dwóch bez żadnego problemu są leciutkie, pozostałe części są rozkładane, że szafka jest, jest nadstawka i szafka dolna, także to żaden problem.
Aha, tylko ja mam przepuchlinę i nie mogę nosić. Ja bym panu mógł oddzielnie jeszcze stówę dorzucić i pan by mi wniósł, co?
No, jakoś, jakoś to za, damy radę.
Damy radę?
Damy radę, no mówię, nie ma problemu. Ja tam jakoś tam jakiś wózeczek też mam, bo to taką mam pracę, że jeżdżę tym busem, jakieś tam towary wożę, więc wózek też jakiś tam jest, który po schodach również pojedzie, więc nie ma problemu.
Co, wózek jeździ po schodach?
Nie, piętnaste piętro to jest, jest i winda, prawda?
No jest winda, ale taka stara trochę.
To nic.
Żeby ten, bo my tam mebli napakujemy, wie pan, a winda spadnie, nie? Na dół.
Nie no, to dam, do, przyjedzie dwa razy, no, czy tam trzy, to nie ma żadnego problemu.
Bez lipy?
Słucham?
Bez lipy?
Tak.
No dobra, no. No to ja ten, ja ten za, za piętnaście minut, bo ja na przerwie jestem, na kawie w pracy, ja szukam tych mebli, kurwa, już długo.
Mhm.
Ja do pana zadzwonię jeszcze z rano dogadać y, szczegóły, nie? Co i jak, gdzie. Dobra?
Dobrze.
Dobra, dzięki, miłej nocy. Kurwa, to, to taki chujowy trochę ten telefon był, bo tak nieciekawie z tymi meblami, ty, coś innego trzeba, buty narciarskie, kurwa, są.